Zbuduj swoją własną mini-rampę. Wybierz możliwie jak najrówniejszy skrawek terenu. Zacznij od scalenia modułów quarterowych. Pamiętaj o tym, aby pozostawić miejsce na belkę znajdującą się nad łącznikiem. Oba elementy modułu powinny być ze sobą odpowiednio ściśnięte i zrównane. Pozbądź się wystających wkrętów wewnątrz konstrukcji, używając do tego szlifierki kątowej. Tak przygotowane elementy możemy połączyć ze sobą belkami w miejscach łączenia się modułów oraz na tyłach podestów górnych. To ważne, aby pamiętać, żeby każdą belkę zlicować z krawędzią sklejki. Jakiekolwiek nierówności terenu należy wypoziomować przy użyciu belek i poziomicy. Jeśli konstrukcja stoi prosto, możemy zabelkować ją w całości z wyjątkiem belki, do której przykręcasz coping oraz tej pod copingiem. Górną belkę odsuń od wcięcia na coping o 5 mm. Po ułożeniu copingu we wcięciu przykręć go do odsuniętej belki, a następnie uzupełnij belkę podcopingową. Następnie zabezpiecz zbieg łączeń flatu i quarterów łącznikiem zewnętrznym, ustawiając go względem środka modułu flatowego. Po założeniu sklejek na podesty górne możesz zabrać się za przykręcanie sklejki jezdnej. Układaj ją tak, aby dwie płyty zbiegały się na środkowej belce modułu flatowego, a następnie doginaj tak, aby sklejka zablokowała się pod copingiem. Jeśli płyty tego wymagają, możesz delikatnie je przesunąć przy pomocy gumowego młotka. Nakładaj po kolei pasy płyt jezdnych, kręcąc od flatu do copingu. Po zapłytowaniu minirampa jest już gotowa do użytkowania. Elo!